Szanowni Państwo, z okazji świąt, zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, Siemianowickie Centrum Kultury chce złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, pełnych miłości świąt, a na zbliżający się rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wszystkiego, co najlepsze. Myślę, że spotkamy się już wkrótce w przyszłym roku, już bez maseczek, nie online, tylko na żywo, we wszystkich naszych oddziałach. Życzymy Państwu
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!